Witam, z tej strony EyesNake. Dziś zagramy w Worms Rewolucja, jest to nowość. Chciałbym wam pokazać kilka tu właśnie nowości. Gra bardzo przypomina dawne właśnie Wormsy 2, Armageddon. Już nie są na tyle udziwnione jak kiedyś. Wracają do klasyki. Mamy do wyboru grę solową, jest to tak zwana kampania. Jakieś tam są utrudnienia z każdą misją. Początek to są misje samouczkowe, tak więc nie będę ich włączał, ponieważ no, jest to na samym początku, jest to tak zwane moje pierwsze spojrzenie. Te łamigłówki to może pokażę w następnym filmiku. Przejdziemy do pojedynku i w trakcie niego coś opowiem, może zauważę jakieś zmiany. Deathmatch na razie pokażemy. Wybierzemy średni poziom, ale i tak dostanę po tyłku, ponieważ oni są jacyś strasznie wykokszeni, z każdej pozycji potrafią zeszczelić. Damy mapę losową przeciwników. No dajmy żołdaków, bardzo śmieszni są ich niki, także komentarz jest bardzo ciekawy. Gra, jak widzicie, jest po polsku. Ładujemy grę. Gra się tak jak stare Wormsy typowe. Większość starych broni też powraca, tak więc jest zabawnie. Jest to typowa gra właśnie dla grupy przyjaciół, znajomych, którzy będą chcieli spędzić wspólnie czas. No jak widzicie, tu jakąś losową mapkę mamy.
Let's go.
Tu mamy bronię. Mam czas 45 sekund, a więc spróbujemy coś uszczelić, mi czas braknie. Sterowanie jest tak średnio intuicyjne. No to się źle skończy. Rzucimy granat, podejrzewam, że zeszczelę swojego.
Hi, soldier.
A, zaryzykujemy.
Attention!
O nie.
Grenade! Stupid!
Dużo będzie takich <laughs> smaczków przy mojej grze, bo to jest dopiero mój drugi pojedynek.
You better pick that up, boy. You're here to follow orders, soldier.
Ale na tym ta gra polegała. Dużo nieprzewidzianych sytuacji.
On my command.
Grając z kimś jest świetna zabawa. Komputer mnie tu pewnie zniszczy, ale zobaczymy. Zostało 3 minuty. Choćby żeby jednego. Nie, no tak jak mówiłem, no. Przekoks dwóch moich wykończył.
Cold.
Jak widzicie, mapki.
I'm on it.
Mapki są dość takie ciekawe. To jest jakaś prosta, można zbliżać na swoje postacie. Nowością to są właśnie interaktywne otoczenie.
Do something.
A także no w tej chwili nie ma, ale na przykład można korzystać z takich dobrodziejstw jak woda.
Zaszalejemy. Może nie pozbędę się swojego. Niech tam sobie idą. Wiecie, interaktywna woda, o tak widzicie tu w dole są jakieś rybki, podejrzewam, że to można zniszczyć i jako jakaś broń to posłuży, to zniszczenie tego pojemnika.
Listen up, Marine. You better listen up.
Gra się tak, no sympatycznie, no nie ma rewelacji, no ktoś, kto lubi Worms, na pewno mu się to znów spodoba.
You don't start fight, son. Finish them.
Wracają stare czary, bronie.
Ouch! Rabbit.
Dobrze, może bym kogoś chociaż trafił. Oj, jest... Nie, no to będzie masakra.
Chicken!
Może jakiś napalm by się przydał. Ciekawe, czy to... Dobre. Teraz ich mam tu trzech w jednym miejscu, tak więc może uda mi się ich tu w tej grupie zniszczyć.
You just signed your death warrant, Private. Fall in, maggots.
Po tym meczu za 2,5 minuty pokażę inny tryb gry. Graficznie, no naprawdę, no średnio, średnio, daleko średnio. Powiedzmy, gra sprzed 5-6 lat lepiej wyglądała. No ale nie o to chodzi, tu chodzi o dobrą wspólną zabawę. Myślę, że po jakimś czasie ta gra dość szybko się znudzi, jak się będzie miało samemu walczyć z komputerem albo przechodzić kampanię.
Let's go.
No i teraz rzucimy im ten granat. Bomba odłamkowa. O nie!
2, 1.
Ale ze mnie nob.
You traitor!
No, myślałem, że wygram. Chciałem być za chytry.
You will salute me, soldier.
No, zbliżmy, co on wykombinuje. Żebyście widzieli dokładnie.
Let's see you fly that weapon, Private. Cold.
No nie powiem, co to przypomina. Ten filar bez komentarza. Gra naprawdę nawiązuje na drugiej części Armageddon, czyli najlepszych seriach Wormsów.
Get your head together, Marine. <laughs>
Może też coś byśmy I znów no, bardziej naprowadzany. Jeszcze nie mam opatrzony wodny atak. A zobaczmy, co tu będzie. Tutaj. Jeszcze nie znam wszystkich broni, teraz głównie testuję.
This ain't cold.
No tak widzicie, wprowadzili do tej części woda, pewnie ogień w dalszych miejscach, które można na swoją korzyść wykorzystać.
This'll wake you up, Private.
No ale mówię, masło maślane. Więc utopiłem, powinni mieć tam co jakiś czas im znikać trochę życia. No ale tak czy inaczej widzę, że ja to przegrywam. Raz by się pomylił.
That's cold.
No, możliwe, że przez ten głupi ruch zginie. Ponieważ moje nagrobki mogą ich wykończyć. No, nie. Jednak nie.
You're done here, Private. Yes, sir.
Teraz już nie mogę tego zaprzepaścić. No, nareszcie coś dobrego, ale my byśmy uciekli. I co, nikt nie zginął.
I said stealth mission, soldier.
No gra jako let's play, no to się tak średnio nadaje, tak więc no góra 1-2 filmiki z tego zrobię, ten będzie już pierwszy. Drugi może single player, czyli z kampanii pokażę.
Let's go. Hut.
Wykorzystajmy coś, żeby was zainteresowało. Jakiś pistolet może. No to na pewno znacie. No i on zginie jeszcze na mnie. No nie było to mądre.
You have dishonored the platoon. Stupid.
Tak więc ten mecz już przegrałem. Zrewanżuję się może w następnym, czyli w tym następnym trybie.
This ain't cold.
O nazwie Front. Nie, jaki front? Forty, przepraszam was. Nie wiem, po co oni tam idą.
See you later, Private.
Wiem.
Oh dear.
Leave me alone!
Dawaj, dawaj, granat.
Fire in the hole!
Nie zdążyłem. Już ostatnie sekundy było szansa na... Ale za słabo uderzyłem. To tym razem przegrałem.
This'll wake you up, Private!
No nie, jeszcze gramy. No to... Co to było za oszustwo? Że 5 minut i koniec.
This ain't cold.
Komputer strasznie długo się zastanawia. To jest denerwujące. Co z tego, że on się tyle będzie zastanawiał, jak i tak ma celność przynajmniej 90%.
What's the matter, me boy?
No, jak widzieliście, no nie był to mój popis skillu w tej grze.
Today, you are no longer a maggot.
Ale teraz bym pokazał jeszcze forty. W trybie klasycznym tam poniżej będzie to pewnie to, że możesz sobie samemu mapkę stworzyć i grać na jakiejś większej mapie. Mamy przemądrzalców tym razem. Jakiś króciutki, króciutki. No, tu damy 60, ponieważ dość długo się chodzi po tych fortach. Menu, komentarz całkiem zabawny. Gra jest jak najbardziej udana, ale to jest po prostu tylko średniak i gra nadająca się dla znajomych do wspólnej gry.
Well said, me lord. Let us engage.
A moi... Nie, tam przeciwnik jest niebieski. No i forty, no jak widzicie, są dwie oddzielne budowle i będziemy się oszczeliwać. Ja oczywiście jestem wystawiony, a oni są pochowani. No bardzo miło na wejściu stracić jedną postać.
Feel the point of my rapier, scoundrel. I'm on it.
Ten tryb, jak widzę, będzie trwał o wiele dłużej, ponieważ będzie trzeba się przedzierać, niszczyć te ich zabudowy i dopiero na końcu coś stworzyć mądrego. No, tak teraz.
Curses!
Tak widzicie, samobójstwa też są możliwe.
Well said, me lord. Let us engage.
Ogólnie nie ma o tej grze co tak <laughs> rozpowiadać, tak więc będę już potem kończył, jeszcze moja runda. No i to takie moje pierwsze spostrzeżenia z tej gry. Jeszcze niech będzie moja runda, spróbujemy coś tam tutaj rzucić. No i widzicie, jeszcze się tutaj przeciwnik chowa, żeby to wszystko trwało dłużej.
Boring.
Niby runda 5 minut, no ale tu bardzo ciężko będzie kogoś pokonać. No tutaj wypadają skrzynki, tak w poprzednich częściach ze specjalną bronią. No i co możemy zrobić? Nie za dużo. Skoczmy sobie do wody.
Entertain us, you slow little oaf.
Bardzo nieintuicyjne sterowanie, bo lewy shift to jest skok, a prawy shift to jest wybór broni, no i czasem sobie zapominam i skaczę do wody. Tak więc sterowanie jest trochę zrzędłe. Muzyka, jak widzicie, takie przygrywki, nic nie dające. Przeciwnik też taktycznie bardzo kiepsko. Nie wiem, na co on czeka. Aż ja sam popełnię chyba wszystkie samobójstwa.
I'm on it.
Teraz może wreszcie wybiorę dobrze. A zobaczmy, co to jest. Wygląda ciekawie. A, fajne. No jak widzicie, jeszcze broni nie znam. Tak więc żegnam się z wami. Z tej strony był EyesNake i do następnych filmików.